Siemka już w ósmych przygodach z Minecraft. W tym odcinku wybudujemy na <clears throat> naszej pięknej górze, na górze, wybudujemy dużą, dużą, bardzo dużą wieżę. Ona będzie z bricks, czyli cegieł. No to idziemy kopać. Wykopać się na górę i robić naszą wieżę. Dobra. O tak. I tu będziemy się kopać do góry. Ale trzeba szybko pobiec. Albo nie. Dobra. Podsadzę się na razie tak. <clears throat> Trochę ciemno. Czy nie trochę? To niedługo się trzeba kopać, bo nawet widziałem, że jest no. Dobra, no to wiem, że jest bardzo fajny widok. Tam jest nasza góra. I trzeba troszeczkę ten teren wyrównać, ale zapomniałem łopaty. <clears throat> Dobra, tam nawet szybko mieczem się kopię. Dobra. Tak myślę, że tu chyba nie będziemy stawiać naszej wieży, tylko tu. Będzie więcej miejsca. <clears throat> Takie będzie troszeczkę przejście. Trochę długo tą łapą kopać, ale dobra tam. Dzisiaj tak jakby ten odcinek jest troszeczkę budowniczy taki bardziej. Ale jeszcze dodam jedną playlistę, tak już sobie myślałem, ale to dodam, że będę budował na kreatywie jakieś budowle. <clears throat> Dobra. To nasza podstawa naszej wieży. Tak. Tak myślę, czy okrąg zrobić. Albo okrąg zrobimy. Tak wyrwałem najpierw, a tak sobie pomyślałem, że fajnie by było okrąg zrobić. <clears throat> Trochę naprawdę długo kilofem kopać to, ale tak myślę, że chyba zaraz diamentowy sobie kilof pójdę zrobić. Pierwszy raz. W poprzednim odcinku miałem dość szczęścia, żeby zebrać trochę redstone'a, metal. Znaczy metalu nie mam, nie znalazłem, ale redstone'a, chyba dwa złota i diament. <clears throat> Dobra. No to zaczynamy. Tak. Taki to za bardzo nie będzie okrąg, ale już troszeczkę w przybliżeniu okrągu. Bo takie kwadratowe to już troszeczkę się znudziło. Takie, nie wiem jak to, sześcien jakiś czy coś. Nie, sześcien to nie. Taki czworokąt jakby. Dobra, druga warstwa. Potem się okaże z góry. Druga warstwa. Ale tak myślałem. Nie. I znowu mój spóźniony zapłon. Tu będą szyby i za szybami będzie lawa albo woda. Nie wiem jeszcze do końca. Nie przemyślałem tego do końca. Ale trzeba naprawdę dużo troszeczkę piasku nazbierać właśnie na to. I będą tu szyby i tu będzie lawa. No to trzeba pójść po piasek jednak. To nie wiem, tak chyba może zrobię cięcie i zaraz, no zaraz do Was wrócę już z piaskiem, może nawet z szybami, no bo to troszeczkę jednak <clears throat> odcinku nam zmarnuje. No to ja zaraz wracam. Dobra, już jestem, nazbierałem trochę, jak widzicie, szkła. O, tu mam jeszcze piece. Troszeczkę ich zrobiłem, żeby jak najszybciej to zrobić. I idziemy już kończyć naszą wieżę. Nie wiem jeszcze, na jaką wysokość będzie, ale się spodziewam.
No nie mam innego wyboru. Muszę jeszcze troszeczkę. Bo jak widzicie, tu jest na 128 jest już koniec. <clears throat> Koniec do góry grafiki po prostu. Ups. Nie przemyślałem troszeczkę tego i może bym zrobił troszeczkę najmniejszej górze, ale dobrze, niech będzie tak. Dotąd będzie. <clears throat> I tu od tego będziemy już kładli nasze cegły. I tak w kątach będę robił. Raz, dwa. I to będzie tu ostatnie. Nie wiem, czy to będzie równo. A będę tak kłaść. Bym mógł oczywiście zrobić to na ziemi, ale by takiego efektu nie miało to, moim zdaniem. Coś źle kładę, ciągle szkło, nie wiem. <clears throat> Może trochę życia na tym stracę, więc wyłożę sobie tu <clears throat> jedzonko na wszelki wypadek. Chyba moim zdaniem za dużo szkła tego troszeczkę zrobiłem, bo myślałem, że się da bardziej w górę to zrobić, a to jednak nie będzie takie bardzo wysokie. Tak. I tak myślałem, że na zewnątrz będzie ściekała lawa. Kurde. I skiepściłem tam. Więc chyba to coś będziemy musieli rozwalić. <clears throat> No cóż. 1, 2, o tak. Coś dzisiaj te troszeczkę budowanie mi tak nie wychodzi, nie wiem, co się dzieje.
Ale chyba tak myślę, że tam to przyspieszę normalnie tempo, żeby was nie nudzić i żeby troszeczkę odcinka <clears throat> nie skiepściło, bo naprawdę kopanie <clears throat> właśnie cegieł jest bardzo uciążliwe, bo bardzo długo się kopie to. Więc zrobię tylko przyspieszone tempo i wrócę do was, ale to jeszcze nie. Jak dokończę naszą wieżę. O, tak. To jest poziom A. Tu będzie... Czy znowu coś kiepście? Nie, nie wiem. Tu tylko jeden bo właściwie będzie chyba. Tak. Troszeczkę trzeba będzie zrobić <clears throat> wiader, albo zrobię to znowu w przyspieszonym tempie, jak będę chodził po lawę i wodę. Bo to naprawdę ciągle chodzenie... Kurczę. Chmury. Ciągle chodzenie takie z dołu do góry i z góry do dołu i tak w kółko. Przez jakieś 5 minut. I tu będą dwa. Tak. Ups. Czy dobrze? Nie, chyba źle. Tak. Znowu. Tak. I tu. Zaraz tam trzeba będzie. No. I tu trzeba będzie to zniszczyć.
I get a feeling there's gonna be a riot.
I don't read the newspapers because they all have ugly prints.
Check me out. Check me out.
At the starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday.
Dobra. Już jak widzieliście, tu rozwaliłem i tu będzie wejście. Tak pomyślałem sobie, że zrobię <clears throat> tunel troszeczkę ze szkła i troszeczkę z cegieł. Stąd dotąd. Nie za dużo to jest i troszeczkę nie wzbudzę tak jakby już jeszcze, że to takie wysokie i takie bardzo fajne, ale moim zdaniem jak się wleje wodę i lawę, będzie bardzo fajne. <clears throat> Dobra. No to zaczynamy. Troszeczkę trzeba będzie się pokopać. O, tu będzie tak, albo no, tu będzie takie wejście. <clears throat> Takie wejście na początek będzie, że z cegieł, a potem to już, żeby można było troszeczkę tak widoki popatrzeć, już będzie <clears throat> normalnie ze szkła. Troszeczkę tak trzeba będzie to poustawiać właśnie schody. <clears throat> Tak. Ups, ale nie. To dobrze nawet zrobiłem. I nie mam cegieł już. To będę robił ze szkła. Potem jeszcze już chyba samemu zrobię jakąś podłogę, może z drewna albo z czegoś innego. Teraz można przez ten tunel patrzeć jakieś widoki. I mi nie wystarczyło szkła. Chyba zostawiłem tam szkło, jak się nie mylę. A jak... Ups. Tu skiepściłem. Albo nie. Takie weźmiemy. Tak zrobię. <clears throat> Dobra. Już dochodzimy. Mam troszeczkę... A, nie mam. 5. Chyba się nie da. Ale dobra, przetopimy. Jak najmniej. Jeszcze może na coś mi się przyda. <clears throat> Dobra, to ja zrobię cięcie. No i zaraz wracam. Dobra, już jestem. Zebrałem troszeczkę już szkła. No, jeszcze troszeczkę pozostawało w niektórych. Zbiorę. No i idziemy <clears throat> już kończyć naszą wieżę. A tak pomyślałem sobie, że wodę i lawę wyleję samemu, bo już ten odcinek chyba ma nawet dużo minut. Nie wiem, szczerze mówiąc, ile ma, bo nie mam takiego czegoś jak na przykład niektórzy mają jakieś stopery, nie stopery i w ogóle. Ja nie korzystam z takiego czegoś. <clears throat> Ile wyjdzie, to tyle wyjdzie. Trochę trzeba jednak tej ziemi zniszczyć. Tak. I tu chyba zrobię zakręt. Ops. Muszę oszczędzać teraz szkło, żeby źle nie kłaść, bo mam naprawdę troszeczkę jego mało. I może mi nie starczyć. Tak. Akurat. Dobra. A tu wezmę, rozwalę tą ziemię. O kurde. Nie mam szkła. No to chyba na tym skończymy ten odcinek. Ja samemu już troszeczkę jeszcze piasku nazbieram i zrobię szkło. Chyba stamtąd już wezmę. Albo stamtąd, bliżej tu będzie. I już samemu dokończę tam dach. Wleję lawę.
I zrobię tu już w środku coś. To samemu zrobię, żeby troszeczkę nie przeciągać. No i komentujcie, subskrybujcie, łapy w górę, w dół, najwięcej żeby było w górę. No i narka do następnych przygód z Minecraft. Cześć!